W Białymstoku rozpoczął się Festiwal Fotografii Interphoto. To nowo powołane wydarzenie artystyczne o zasięgu międzynarodowym. Jego założeniem jest bezpośrednie wyjście do odbiorcy poprzez połączenie tradycyjnie postrzeganej fotografii z najnowszymi nurtami współczesnej sztuki. Tematem przewodnim pierwszej edycji festiwalu jest szeroko rozumiane pogranicze.
Chciałem Państwa zaprosić na wszystkie działania festiwalowe, które odbywają się w przeciągu całego miesiąca września. Są to zarówno i wystawy w galeriach, jak też różne akcje, czy też warsztaty, w których mogą uczestniczyć wszyscy białostoczanie. Mamy tak naprawdę bardzo dużo bardzo ważnych wystaw właściwie we wszystkich galeriach miejskich. Wszystkie prawie jednostki, które zajmują się kulturą, sztuką, wystawiennictwem, uczestniczą w tym festiwalu. Dlatego też tak naprawdę, jeśli Państwo zechcą, to zapraszamy na stronę www.interphoto.pl. Tam są podane wszystkie wydarzenia i wszystkie miejsca, gdzie się te rzeczy odbywają. Festiwal został skonstruowany w taki sposób, aby wszędzie, w każdym miejscu znalazł się bardzo ważny, istotny artysta, który jest aktualnie doceniany nie tylko w kraju, ale również i na świecie. Mamy artystów i polskich, i zagranicznych.
W ramach tego festiwalu w Domu Kultury Śródmieście prezentowana jest wystawa Marka Szyryka zatytułowana Dotykając.
Odkryłem kilka lat temu taki stary proces fotograficzny, mianowicie jest to proces z 1851 roku. Był użytkowany 20 lat i po wielu, wielu latach jakby odrodził się współcześnie. Jest grupa artystów, w ostatnich latach ona się znacznie powiększa, która czerpie pewne natchnienia z poetyki tego obrazu, który ta starodawna technika niesie. Technika w świecie dzisiejszym nieprzystawalna, trudna, niebezpieczna, pełna alchemii. Fotografie, które uzyskujemy, nie są doskonałe, są pełne zacieków, plam, emocji, które towarzyszą przygotowaniu tej płyty, ale to wszystko ma swój urok i to wszystko przekłada się na ostateczny obraz. Przywiozłem tutaj do Białegostoku kilka zestawów albo fragmentów kilku zestawów, które są częścią kilkuletniej mojej pracy nad jakby w tej technice. Prezentuję tutaj zestaw fotografii, w których ja jako autor analizuję siebie jako dorosłego mężczyznę, który już pewne lata ma za sobą, który ocenia, skąd jest i dokąd zdąży. Innym zestawem jest zestaw wykonany w górach.
który przy całej ociężałości techniki, przy wielkim wysiłku fizycznym przy wnoszeniu tego całego sprzętu na górę zaowocował 10 fotografiami, których 5 tutaj przywiozłem. Jest zestaw 4 fotografii, które są świadectwem mojego pierwszego spotkania z mokrym kolodionem, a wreszcie za mną jest zestaw Dotykając stołu, gdzie patrząc na stół i na siebie, na martwe natury, które są na stole, na to, co się dzieje ze mną, chciałem zastanowić się nad kruchością życia. Stół dla mnie jest czymś twardym, pewnego rodzaju opoką, skałą, o którą się opieram albo z której korzystam, a ja jako ciało jestem kruchy, nietrwały i przechodząc koło stołu zatrzymałem się na moment, żeby porównać te dwie może substancje filozoficzne.
Festiwal Białystok Interphoto będzie odbywał się co 2 lata. Działania z nim związane są skierowane do dzieci, młodzieży, dorosłych oraz osób starszych. Organizatorem przedsięwzięcia jest Stowarzyszenie na Rzecz Kultury i Dialogu 9 12 oraz Forum Fotografii i Multimediów.